Yo, siemaneczko ludziska, tutaj Kameleon. Dzisiaj nagrywamy Skyblocka z Damianem.
No siema.
I zaczynamy. I już wzięliśmy wszystkie kity.
No.
Tutaj mamy wszystkie rzeczy w czeście.
No.
Dobra. Drewnianą siekierką wezmę. Spróbuj nie stracić żadnego drewna. I na sadzonki uważaj.
Próbuję. No.
Bo
Ja też wezmę sobie moje itemy.
takie drewno... LOL!
Co jest?
Gratulacje, znalazłeś spalone drzewo.
Co?
Wykopałem kawałek drzewa i zamiast tego dostałem węgiel. Spalone drzewo.
Ja też.
Ale fajnie.
Przerobić drzewo? Nie. Ubiorę się.
Na razie nie, na razie nie.
Ubrałem się.
Dobra.
Melony rozwalić?
No, na razie rozwal.
Jej.
Dobra.
A to jest?
Mogę spodenki niebieskie?
Chyba kompa, jak to rozwalę, to chyba itemy wylecą, wiesz?
Nie wiem, na razie nie rozwalaj.
No, później.
Mogę dolną część seta niebieskiego?
No, masz.
A dolną część, spodnie.
A, dolną część, dobra, to daj. Masz.
Jej. A dziwnie to wygląda. Dobra, na sadzonki sieć.
Ja chcę nitkę. <gasps> Sadzonka.
Wiesz co?
Mam.
Ja porozwalam wszystkie nitki na nitki.
<laughs> Porozwalam wszystkie nitki na nitki.
Nie, wszystkie sieci na nitki.
Mam. Mam. Mam na spokojnie.
Dobra.
Mam nitki. Mam dwie nitki.
Dobra. Poczekaj chwilkę.
Czekam.
Zaraz ten... Rozwalę wszystkie te nasionka. No, trawy, żebyśmy mieli nasionka właśnie.
Ja też. Ja kwiaty siebie muszę zbierać.
Dobra.
Siebie pozbieram, okej?
Mam już 5 nasionek.
A ja mam 4. Jeszcze parę skrzynek jest, nie? Mamy staki w skrzynce.
Mhm. No dobra.
Tak? Dwa staki.
No dobra. Dobra, mam 11 nasionek.
Kwiaty! Aj.
A jeszcze tutaj, ej.
Ej, zbierzemy ten poziom 1 dirta. Tutaj, tak?
Ej, Kamil, zobacz, co mam.
Mhm.
Dobra. Już zbieram.
Ej,
O kurde, woda.
gratulacje. Ej, rozwaliłem dirta i znalazłem węgiel.
Zapomniałem o wodzie. A ja zapomniałem, że to jest woda. Nie rozlewa się.
Nie, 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 poczekaj, bo nam zamarznie. Musi być klocek nad nim. A lód zostawimy, bo silk touchem możemy potem go wykopać, jak będziemy mieć rzeczy.
Dlaczego?
O, dobra. Ile jeszcze poziomów jest?
Trzeba zrobić skrzynkę. Trzeba zrobić skrzynkę.
Poczekaj. Dobra, tutaj możemy to tak rozkopać. O, jeszcze jeden poziom chyba. Najlepiej wziąć całą wyspę do ostatniego poziomu.
No. Mam skrzynkę.
I zostaw jednego grasa gdzieś.
A dlaczego?
No, żeby potem mieliśmy na rozprowadzenie.
No. O, kamień.
Wiesz co? Zostaw ten gras o tutaj. Ja wykopię naokoło niego. Te dwa tutaj, tak. Dobra.
Pa, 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 pa. To jest tu.
Spróbuj zebrać cały dirt. Dobra, to jest, tak, to jest...
Mogę?
Dobra, to będzie ostatni poziom Gdzie?
Ej, tu jest kamień. Tu.
Uważaj.
Rozkopię kamień.
Ale nie, bo nie ma nic pod tym. A jest. Aha, bo to wyspa chyba...
O! Złoto.
Czekaj, na F5 zobaczę.
Mam złoto.
A, no jest trochę kamienia pod wyspą. Ona jest taka jakby ten. To poczekaj, wiesz co? Chodźmy zrobić generator kobla. Na razie.
Mam złoto. Z pierwszego kamienia wyleciało mi złoto.
Dobra, zróbmy generator kobla. Bobla.
A ja resztę zbieram z dirta. Węgiel mi wyleciał z dirta.
Co ci wleciało?
Węgiel.
Aha, okej.
No nic nie ma.
Mamy pełno staków dirta.
To dobrze chyba, nie?
Mhm.
Ja bym się cieszył.
Mamy generator kobla.
Jej, kopem, kopiem. Wyjdź, ja tu kopam.
Okej.
Okej.
Stone ci wyleciał?
Tak.
Ale za każdym razem stone wylatuje? Nie.
Nie. Kamień.
Nie wiem, co ten piston robi. A nie, ja go nie rozwalam, ja go nie rozwalam.
O, kamień. Głodny być. Ja być.
Na razie nie jest, bo nie mamy dużo tego.
Bycie być. Zjem sobie złote jabłko.
Wiesz co, całe tutaj to takie ładne to. To ja to rozwalę i ja.
Mogę zjeść jedno jabłko, nie? Mogę.
No, na razie zjem. Ja to wszystko dam o jeden poziom niżej, wiesz?
No lepiej.
No, bo to jest fajne, ładne.
A to jest ludzik.
Dobra, te...
Ja tu wykopię koniec dirta, nie?
Nie. Co?
Ja tu resztę dirta.
Tego ludzika wykop.
Tak.
Dobra, spróbuję zebrać całe wszystko. Dobra, ten płotek.
Czyli mam płotki.
Dobra, mam go.
Przydadzą się do czegoś, nie? Jakiś domek zrobić.
Mhm. O, koksa ktoś sprzedawał.
No, widać. Super Gold Apple.
Mhm.
Ale tutaj jakby to tu nic nie ma.
Gdzie?
Jakbyś chciał tutaj rozkopywać się pod sobą, nie? Tu.
Jaką ty masz potę?
Co ja?
No.
Ja zjadłem Gold Apple'a.
Co?
Gold Apple.
A, absorpcję masz. Aha, spoko.
Wywaliło mnie.
Refa zjadłeś? Nie, stoisz w miejscu.
Wywaliło mnie.
Nie.
Tak.
Nie.
No nie mogę wejść na serwa.
Jesteś na serwerze.
Z netem mi coś odwali zaraz.
Jesteś na serwerze, jak coś.
Jak z netem mi zaraz odwali.
A już cię nie ma.
Z netem zaraz mi wywali.
Mhm.
Zakładam.
Dobra, tak tutaj rozwalimy. Oho.
Ciul. Net. Może zrestartuję Minecrafta.
Dobra. Znowu mi węgiel wypadł z dirtu.
Mamy 4 węgla albo 5. Aktualizacja.
Aha, łopata mi się zepsuła.
Weź moją drewnianą.
Na razie nie. Dobra.
Aktualizacja mi się robi.
Zbiorę te wszystkie koblowe płotki.
O, dobra. Koniec aktualizacji. Może przez to.
Spoko.
Okidoki.
Mhm. Mi się wydaje, że tam to, co zobaczyliśmy, chciałem rozwalić, nie? To jest gąbka, a na tym serwerze może to są lucky bloki jakby.
Mhm. Może. A może nie, nie wiem.
Bo jak rozwalasz, to słyszysz, jakbyś rozwalał gąbkę. Tak, słyszę.
Tak, ja nie mam dźwięku. A nie, mam dźwięk chyba. A nie, nie mam. Nie mam włączonego dźwięku, bo on się wyłączył jakoś.
To błąd.
Nie umiem. Nie, bo musiałbym Minecrafta zresetować.
A, to jest.
Dobra, jeden płotek spadł, ale to nic.
Dobra, działają mi serwery jakieś tam szczególne, ale znowu nie chcę się łączyć.
Dobra, jakoś to odwzorowałem trochę źle, ale...
Ja zaraz spadnę. Za parę minut.
Dobra. Wezmę jakąś łopatę enchantowaną. Gdzieś była. A nie, bo wyrzuciłem. Aha, okej. Dobra, tutaj drewniana. Dobra. Rozkopujemy wysepkę.
Aha.
Co się stało?
I mnie nie widać.
No, ty nie widzisz.
No ja nie widzę.
No, a może ja będę widział.
Nie mogę wejść na serwer. Dobra, weszłem.
LOL, butelka expa mi wypadła z kobla, ale się spaliła.
Yo. O, widać skina.
Nie, palę się. <laughs>
Do wody.
No ja widzę twojego skina.
Wyszedł. Co?
Ja widzę twojego skina.
No ja też. No, teraz widzę. Ja widzę takiego, nie widzę jaszczurki. Ty widzisz mnie jako jaszczurkę.
To nie jest jaszczurka.
To co?
Misio.
Misio?
Tak.
Węgiel!
Dobra. Wiesz co, ja wezmę jedną wodę. Tutaj tak.
Zabrałeś mi łopatę, ty żarciobójco. Mogę kamienny kilof, nie?
No. Chodź, będziesz łapać.
Łapać?
Aha, za chwilę. Dobra.
Łapkam.
My tutaj, patrz, położymy kobel pod całą tą wyspą i potem rozkopiemy ten stone. Dostaniemy itemki.
Spoko. Spoko. Spoko.
Dobra. Co ty chciałeś?
Nic, nic. Łopatę mi zabrałeś.
Oddałem.
A, to ja pokopię wszystko, nie? Do końca.
Rozkop resztę. A wiesz co? Ja rozkopię tutaj i ty będziesz łapać, okej? Łapać.
Masz. A dobra, to masz łopatę, a ja będę tutaj sapał.
No to będziesz łapał. Dobra, ten.
Który? A dobra, no. Nie mam, nieobecny.
Ten.
Który? Ten? Dobra. Dobra, mam. Obecny.
Ten obok.
No. Obecny.
Ten.
No. Obecny.
Ten.
No. Nieobecny.
Ten.
No. Obecny.
Ten.
Obecny.
Ten.
I złapię. Mam.
A zginąłeś?
Nie.
Oj Boże. Bo ja już cię nie widziałem. Myślałem, że po prostu do tego. Ej, dobra, wpisz home. Albo coś, nie wiem. Nie, musisz wpłynąć, nie, musisz wpłynąć.
Wziąłem Nie muszę wpłynąć.
Chciałem wodę zabrać.
Zabieraj wody.
Co?
Zabieraj wody.
Dobra.
Chciał.
Ludziska z tego, z kitów dostaliśmy jajeczka do spawnowania zwierząt.
Będziemy mieć piesy.
Kity. No tutaj jeszcze możemy za jeźdźca, ale musimy mieć 50 kasy. Dobra.
No, a dopiero zaczęliśmy.
No. Jeszcze w ogóle nawet staka kobla nie wykopaliśmy.
Znaleźliśmy dla was akurat. Nowy serwer nie zaczęliśmy w ogóle, nie, nic. Oddaj mi łopatę.
No, stone'a. Dobra. Kobel mi wyleciał ze stone'a. Bogo. Lol, patrz, co dostałem.
Aha, fajnie.
Randomowe tutaj są dropy. Patrz, co teraz dostałem.
A ciekawe, czy było... Co? O.
Ej, a tu działa nether?
Nie wiem.
Bo ja bym mógł zrobić portal.
A masz obsydian?
Nie.
Drzewo!
Ale umiem zrobić obsydian.
Ja też.
Ale używając tylko jednej lawy. Tylko musimy zrobić mob grinder i z wiedźm musimy mieć redstone. I potem redstone działa jako lawa i ten, i lawy się nie traci, ale się traci redstone. Możemy tak zrobić portal i ten. Uzupełniony ktoś.
O, patrz. Wszędzie wykopałem.
Ale i potem możemy podpalić, bo jak nam flint wypadnie, albo umiem podpalić klocki, żeby podpaliło portal.
Mhm.
Lol, ktoś znalazł mega koksa, diamentową rudę, szmaragd. A, gąbki! Z gąbek to wypada.
Czyli z tego.
No chyba, nie rozwalaj, nie rozwalaj. Będzie specjalny odcinek.
Mogę to wykopać?
No. Wiesz co, wezmę lawę na razie.
Ej, ustaw tutaj set home, nie? I set home na tym.
Na bedrocku jest set home.
Tak.
Mhm.
Jej. A ledwo. Na półdupku.
Mhm.
Ale mam itemów, nie? Kurde, zaczęliśmy, już mam pełno.
Mhm. Weź, suń się na chwilę. Kill off, dobra.
Ej, może zrobić farmę.
Żeby to nie zamarzło szybko, dobra jest.
Ej, może zrobimy farmę.
Jeszcze nie teraz.
Lód.
A farmę lodu?
<clears throat> Woda. Spadła.
Zapomniałem wziąć. Wiem, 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 wiem. Nie dotykaj, nie dotykaj tego.
A ja też wiem, o co chodzi.
Musisz klocek postawić pod nim.
Woda. Woda.
Bo wiesz co?
No.
Wiesz, że możemy zrobić farmę slime'ów?
Jak?
Dobra, kliknij F3.
Czekaj.
I know you're somewhere out there, somewhere far away. I want you back. I want you back. My neighbors think I'm crazy, but they don't understand. You're all I had. You're all I had. At night when the stars light up my room, I sit by myself, talking to the moon, trying to get to you. In hopes you're on the other side.
Dobra, ziomeczki, mam dużo kobla, teraz możemy wypełniać dół. Wypełniamy. Tu już sobie zrobiłem kształt tego jakby. Ile mam z tego wypełnić. Po prostu, żebyśmy mogli rozkopać cały ten stone na wyspie.
I pracuję nad generatorem kobla, przy którym nie trzeba siedzieć. Po prostu będzie AFK, away from keyboard, czyli to znaczy, że z daleka od klawiatury, że nie musimy nic robić. Dobra, tutaj tak tyle kratek, potem wchodzimy o jedno. Tyle kratek, wchodzimy o jedno. I dobra, jeszcze jedna kratka. Dobra. Zaraz, ziomeczki, wam pokażę, ile się na górze zmieniło, bo całkiem trochę. Próbowałem generator kobla ulepszyć i w ogóle, żeby to wszystko szybciej szło. I zrobiłem taki lepszy, ale teraz już mam dużo redstone'a, bo on dropie randomowo. I możemy zrobić taki automatyczny. Dobra. Chyba nam starczy tyle kobla na razie. Jeszcze w następnym albo w trzecim odcinku będzie jeszcze jeden kolega, Blodier albo Krowa135. I tak, i jeszcze i wciąż będzie Damian, tylko akurat miał problemy techniczne, jakby to powiedzieć, i musiał się ulatniać. Ale to nic, bo niedługo będzie cała grupa i będziemy grać na Skyblocku. I ja zacząłem nagrywać serię ze Skyblocka, ponieważ po prostu bardzo lubię ekonomię i jestem strasznie w nią dobry. Ja mogę awczyć, wszystko robić, żeby kasę zdobywać i potem rozwalić cały serwer z moją kasą, milionami. To sięgnę? Chyba nie. Dobra, musimy dotąd. Tak, na pewno mam starsze kobla. Zaraz skopiemy ten cały stone i będzie gites. Okej. No, na pewno nam starczy. Dobra, tak, tak, tak. Zaraz przyniosę kilof, bo mi się już zepsuł właśnie. Żeby to naprawić, zostawię sobie 3 kobla.
Dobra. Już prawie skończyliśmy. Dobra. Sorry, ludziska, jak słyszycie moją myszkę, to jest dlatego, że mam bardzo blisko mikrofon. Dosłownie mikrofon jest nad myszką. I strasznie głośno jest. Dobra, ludziska, teraz pójdziemy na górę, pokażę wam, co się zmieniło.